Polityka zakupowa państwa to strategiczny dokument, który pomaga zarządzać zakupami całego sektora publicznego w Polsce. Zawiera zalecenia, którymi zamawiający powinni się kierować, kiedy robią zakupy za publiczne pieniądze. Wskazuje uniwersalne standardy działania dla zamawiających z administracji rządowej. Te standardy mogą być z powodzeniem stosowane przez innych zamawiających, na przykład przez jednostki samorządu terytorialnego. Ministerstwo Rozwoju i Technologii we współpracy z Urzędem Zamówień Publicznych organizuje konkurs Ekspert Zamówień Publicznych. Mogą w nim wziąć udział przedstawiciele administracji rządowej bądź oczywiście samorządowej. Jeżeli w swojej codziennej pracy przyczyniasz się do tego, że zamówienia publiczne są bardziej konkurencyjne i przyjazne M S P, angażujesz się w działalność na rzecz zrównoważonych zamówień publicznych, promujesz innowacyjność w zamówieniach publicznych, weź udział w naszym konkursie.